Dzień dobry, zapraszam Państwa na kolejny odcinek z cyklu Młodzi z pasją. Moją gościnią jest Aleksandra Kurzych.
Dzień dobry.
Zaczniemy od pytania takiego standardowego dla tego cyklu. Jaka jest Twoja pasja?
Moją pasją od zawsze było rysowanie, jakieś takie plastyczne rzeczy. Zawsze mnie do tego ciągnęło. No też moja mama w ogóle uczy plastyki w dziesiątce tutaj w Ostrołęce, więc chyba to po niej mam też takie.
To w genach.
<laughs> Tak, zawsze u nas w domu było dużo tych wszystkich sprzętów związanych z malowaniem czy rysowaniem i ja tam po prostu od małego byłam przyzwyczajona do tego. No i też sama też zaczęłam próbować i tam rysować. No przyznam się, że nie wychodziło to jakoś super na początku, ale w miarę robienia i ćwiczenia to okazało się, że to jest to, co chcę robić w życiu. No i po prostu to jest to, od czego jestem najlepsza, co mi najlepiej wychodzi i po prostu, no, uwielbiam to robić.
Czyli najpierw nauczyłaś się trzymać kredkę, zanim zaczęłaś chodzić.
<laughs> A tego to nie wiem, <laughs> to już pytanie raczej do mojej mamy, ale może.
To powiedz nam jeszcze coś o sobie, bo wiemy, że chodziłaś tutaj do Ostrołęki, do szkoły, do SP numer 3, a później wyfrunęłaś.
Mhm. Tak, bo chciałam właśnie już tak bardziej konkretnie się związać z takim artystycznym środowiskiem, bo no były te takie typowe przedmioty, matematyka, fizyka, no wiadomo, takie podstawy ogarniałam, ale no jednak czułam, że to nie jest to, że jednak bardziej w tą stronę artystyczną mnie bardziej ciągnie i okazało się, że w Łomży jest liceum plastyczne i uznałam, że to jest miejsce dla mnie i wyfrunęłam z Ostrołęki, uczyłam się 4 lata w Łomży i uważam, że to był jeden z najlepszych <laughs> okresów w moim życiu. Że nareszcie te przedmioty, które do tej pory mi tam przeszkadzały, jakoś, że musiałam je zaliczyć, się po prostu męczyłam strasznie, że w końcu nie musiałam się nimi aż tak przejmować i mogłam rozwijać tą stronę artystyczną swoją i to było wspaniałe.
Skończyła się szkoła średnia, zaczęły się studia.
Tak. I nie od razu studiowałam w Gdańsku. Rok studiowałam w Toruniu, bo tam wydawało mi się, że tam też jest fajnie, tam no, ładne miasto i tak dalej, ale jednak uznałam, że to nie jest miejsce dla mnie, bo ten poziom jednak no, nieporównywalnie był trochę no, niższy był niż Gdańsk. I w końcu przepisałam się do Gdańska na drugi rok, no i w końcu tam rozwinęłam swoje skrzydła, bo tam rzeczywiście byli profesjonalni ludzie, którzy pracują w zawodzie, nie tylko na uczelni. No i rozwinęłam swoje skrzydła i dzięki temu jestem tu, gdzie jestem <laughs> teraz. No i myślę, że nie zmieniłabym tego. Jakbym miała jeszcze raz decydować, to chyba bym ewentualnie od razu poszła do Gdańska.
To teraz przechodzimy do naszego gwoździa programu, czyli do tego szkicownika, który tutaj znajduje się obok nas. To był specjalny projekt zrobiony pod Twoją pracę taką dyplomową na zakończenie studiów.
Mhm.
No powiedz nam coś o tym.
Powiem szczerze, nie wiedziałam w ogóle, co zrobić na ten dyplom, no bo byłam w takiej pracowni, nazywa się projektowanie systemowe. No i tam wymagali od nas stworzenia systemu, który rzeczywiście ma szansę zaistnieć w prawdziwym świecie.
I po prostu trochę byłam zdołowana, bo tam moi rówieśnicy z roku tam mieli jakieś pomysły, jakieś zaprzyjaźnione firmy, a to ktoś miał właśnie jakiś sklep, jakąś restaurację w rodzinie i po prostu ci ludzie tam się zgadzali, żeby tam robić tą renowację graficzną, że tak to nazwę. No a ja nikogo takiego nie miałam i nie wiedziałam, co zrobić. I moja mama wpadła na pomysł, żeby zgłosić się do pana dyrektora z trójki, czy nie chciałby takiej renowacji graficznej u siebie. Skoro jestem absolwentką, to zaproponowałam coś takiego. No i pan dyrektor się zgodził i za to jestem mu bardzo wdzięczna. I to się w ogóle dzięki niemu rozwinęło bardziej, bo no, w tę renowację graficzną wchodziło też renowacja strony internetowej. I ja się dowiedziałam, że tą stroną internetową zajmuje się pan Krzysztof Chojnowski.
Tak, nasz szef.
Tak, i pan dyrektor Łukowski dał mi do niego numer, no i tam porozmawiałam z nim i dzięki tej rozmowie wyszło taki cały pomysł, że a czemu nie dla wszystkich szkół, tylko czemu dla jednej, a nie dla wszystkich. No i to w ogóle miało być podyktowane tym, że w Polsce i też za granicą, na przykład w Holandii czy Niemczech, jest taki projekt ujednolicania właśnie znaków ministerstw. W Polsce już też został wprowadzony, więc sobie pomyślałam, a czemu nie zrobić czegoś takiego w Ostrołęce? No bo te znaki, przyznam szczerze, nie są jakoś super wybitne, te obecne, które mają szkoły. I też na pewno nie są tak dopracowane graficznie, więc pomyślałam, że podejmę się tego wyzwania. No i chyba udało się.
To taka niesamowita historia, bo tak po nitce do kłębka, dzięki tej twojej pracy dyplomowej, w ogóle całemu projektowi, my dzisiaj możemy się tutaj spotkać.
Mhm. Tak.
I nasi czytelnicy teraz będą mogli zobaczyć cały twój szkicownik, jak to w ogóle powstawało, bo to było po prostu od jednej kreski po sam końcowy projekt. Powiedz nam trochę o tym procesie, jak to wszystko wyglądało.
Było bardzo ciężko, od razu powiem. Ja nie wierzyłam w ogóle, że mi się to uda, bo ja zrobiłam chyba z tych znaków z 80 różnych, jak nie więcej, i po prostu cały czas myślałam, ja to tak, a to tak i to, no niby ten znak, który powstał ostatecznie jest taki prosty i zwyczajny, ale naprawdę proces dochodzenia do niego to była męczarnia, to była po prostu droga przez męki. I cały czas przychodziłam na tę korektę na zajęcia i cały czas dostawałam po głowie, że to nie to, jeszcze raz, projektuj od początku, że to jednak nie jest dobry znak. I robiłam cały czas, już naprawdę byłam strasznie zmarnowana pod koniec, że mi się to nie uda, że nie dam sobie rady, że zostanie wrzesień, <laughs> kampania wrześniowa, że tak powiem. No ale w końcu udało mi się to zrobić, bo na początku to był zamysł taki, żeby zrobić znak, który ma symbolizować ducha edukacji.
Mhm.
I to miał być znak ogólny dla nie tylko Ostrołęki, ale w końcu doszliśmy do wniosku z moimi wykładowcami, że to jest, że po pierwsze to może i jest do zrobienia, ale niekoniecznie odpowiada potrzebom znaku dla Ostrołęki. Więc w połowie mojej pracy uznaliśmy, żeby się pochylić ku atrybutom Ostrołęki i symbolom.
Tak, i możesz nam powiedzieć, co tutaj jest z tych symboli?
Tak, i zaczęłam grzebać, jakie są symbole Ostrołęki, no bo wiadomo, tam się kojarzy, że flaga, że niedźwiedź, ale skąd to się wzięło, jak to działa i no to zaczęłam po prostu projektować te znaki z niedźwiedziem, potem zaczęłam projektować z flagą, no i też wzięłam pod uwagę to, że rzeka to jest taki nieodłączny symbol też Ostrołęki, więc uznałam, że to też wplotę, ale pojawił się kolejny problem, bo ja chciałam za dużo naraz pokazać.
Mhm. Mhm.
I te znaki naprawdę, jak tutaj widać, były strasznie skomplikowane, też nieczytelne i trzeba było to jakoś uprościć.
Mhm.
Ja na przykład mam taki problem, że chcę za dużo naraz, że po prostu chciałam za dużo powiedzieć i trochę tak się boję takiej pustki i takiej prostoty.
Mhm.
Taki to się nazywa w sztuce, w architekturze horror vacui, że po prostu taki strach przed pustką. I że miałam wrażenie, że jak zrobię takie coś prostego, to to będzie zbyt proste i jak ktoś będzie na to patrzył, to będzie myślał, że żadnej pracy w to nie włożyłam. No ale okazało się, że ten znak, który wyszedł, jest bardzo prosty, a jednocześnie jest bardzo wymowny.
Tak, bo wpisuje się jeszcze w to O, prawda?
Tak, tak.
Które zaczyna się Ostrołęka od tej litery.
Tak, i są też te fale, których tak naprawdę nie ma, ale one że to są tylko przerwy między elementami, ale widać, że one symbolizują tą rzekę.
Mhm. Tak, a pomysłów było dużo, bo widzę tu i wycinanki kurpiowskie.
Tak, tak, też się właśnie odwoływałam do takiej tradycji Ostrołęki, ale niestety wycinanki kurpiowskie nie wkradły się w łaski, bo były zbyt skomplikowane jak na znak i ciężko było je jakoś zgrabnie uprościć.
A jaki miałaś odzew? I od wykładowców, to już trochę o tym wspominałaś, ale od samego tutaj ostrołęckiego środowiska. Co oni na to?
No, tak jak wykładowcom się spodobał ten pomysł bardzo, że to było takie rozwiązanie systemowe, którego oni oczekiwali ode mnie. No to jeśli chodzi o tutaj środowisko ostrołęckie, no to powiem szczerze, że poza dyrektorem nikt jakby nie, i poza panem Chojnowskim, nikt jakby nie wiedział o tym, że ja coś takiego projektuję. No bo też przeważnie tam przebywałam w Gdańsku i tutaj przyjeżdżałam raz na miesiąc albo i nie. No i też nie było jakoś tak okazji, żeby się tu poumawiać z innymi dyrektorami, z innymi tutaj przedstawicielami szkół w Ostrołęce.
Mhm.
No i uznałam, że tak trochę zaryzykuję, że tak zrobię, to był taki bardziej pode mnie znak dla dyplom i na początku w ogóle nawet nie brałam pod uwagę tego, że to może gdzieś dalej pójść, że to może komuś się spodobać, że w ogóle to zostanie przedstawione panu prezydentowi, no to dla mnie to jest w ogóle totalny <laughs> kosmos. Nie spodziewałam się, że to tak się wszystko potoczy, no bo zamysł był taki, że to miało być stricte pod dyplom i pode mnie.
A teraz zapytam Cię w ogóle o coś innego. Gdyby nie grafika, to co byś robiła?
Co bym robiła? To jest ciężkie pytanie, bo na chwilę obecną nie wyobrażam sobie czegoś innego, co mogłabym robić. Aczkolwiek powiem ciekawą rzecz, bo liznęłam trochę grafiki w liceum. To była taka właśnie też stricte komputerowa i nienawidziłam jej. <laughs> To jest właśnie ciekawe, że się nie porobiliśmy. Te wszystkie programy, których teraz używam, po prostu nie potrafiłam tego robić. Uznałam, że to jest najgorsze zło. I miałam właśnie taki przedmiot z taką dziewczyną, która chyba też była właśnie po ASP w Gdańsku, przyszła do nas do szkoły uczyć. I tak jakby wdrażała w nas te nauczanie tych grafiki projektowej. No i ja się nie polubiłam wtedy. I z tą właśnie naszą nauczycielką, i z tymi programami. Ja <laughs> pamiętam jak sobie postanowiłam, że już nigdy więcej do tych programów nie usiądę. To jest mój pierwszy i ostatni raz, kiedy ja to robię. No a wyszło śmiesznie, że teraz tak naprawdę sobie buduję przyszłość na tych wszystkich programach, których wcześniej nienawidziłam. No i tak to się skończyło. I myślę, że ciężko mi jest powiedzieć, co bym robiła, gdyby nie grafika, no bo jednak to jest to, z czym miałam od początku swojej edukacji jakąś styczność i to mnie po prostu fascynowało i tam zawsze gdzieś rysowałam po zeszytach i tak dalej. I nic poza tym mnie nie interesowało, poza tym, że trzeba było te przedmioty zaliczyć inne. No więc tak, więc chyba nie odpowiem na to pytanie konkretnie. Myślę, że chyba od początku było mi pisany <laughs> taki los.
To teraz zapytam Cię o plany na przyszłość. Masz może jakieś najbardziej takie odjechane marzenie albo projekt, plan do zrealizowania?
No, na razie tym moim największym projektem to właśnie jest ten znak dla Ostrołęki. A jeśli chodzi o przyszłość, no to teraz wybieram się na magisterkę i po prostu będę wchodzić w ten rynek, patrzeć, jak to wygląda. Tam mam takiego fajnego wykładowcę, z którym mam zajęcia, który ogólnie tak pracuje na uczelni, ale ma swoją własną firmę projektową. I mam dobre z nim kontakty, tam jesteśmy na ty i po prostu zawsze mogę go zapytać, jak to wygląda i on po prostu może mnie poprowadzić. I myślę, że to będzie mój taki wzór do naśladowania, bo naprawdę mu dobrze idzie w tym projektowaniu, jest tą jego własną firmą i myślę, że to taki trochę będzie też mój cel w życiu, żeby gdzieś tam swoją firmę projektową założyć. No ale będę na pewno zaczynać od takich drobnych zleceń. Trzeba od czegoś zacząć.
Na naszej stronie był artykuł, jak spotkałaś się właśnie z prezydentem Ostrołęki i były tam komentarze dotyczące tego, dlaczego dla każdej szkoły ma być jednakowy znak. Dlaczego tak postanowiłaś?
Ogólnie to powiem szczerze, że zamysł był inny, żeby właśnie każda szkoła miała swój znak. Projekt zaczynał się od tego, żeby był znak wspólny plus znaki dla poszczególnych szkół. Ale niestety w miarę projektowania po prostu uznaliśmy z profesorami, że to jest zbyt duże przedsięwzięcie i w ogóle mój promotor powiedział, że tak naprawdę to jest w ogóle praca na magistra. Na dyplom magisterski sobie naprawdę wzięłam bardzo dużo <laughs> na głowę, że tak powiem. No i niestety, stety czy niestety, skończył się znak na jednej postaci dla wszystkich szkół. Aczkolwiek biorę też pod uwagę to, że mogę ten znak w każdej chwili rozbudować. Ten system może być przebudowany, rozbudowany, on jest bardzo elastyczny, plastyczny, jakby tutaj nie ma, że drzwi są zamknięte i koniec. Dlatego jakby była taka potrzeba, to też mogłam zaprojektować znaki dla poszczególnych szkół i jakoś wkomponować ten znak, który teraz istnieje, bo rzeczywiście sama też uważam, że tak fajnie jak szkoła się identyfikuje ze swoim znakiem, no tylko no niestety jeden semestr to jest za mało, żeby zrobić taki duży projekt. I też ciężko było, bo ja myślałam, że z tym znakiem się nie wyrobię. I naprawdę to jest cud, że mi się udało. I też jeśli na przykład się nie przyjmie dla szkół, bo no jednak ktoś tam uzna, że to jest zbyt, że ludzie jakby się przyzwyczaili do tych, które już mają te znaki, no to ten znak może funkcjonować gdzieś indziej, bo jest uniwersalny i on jest dla szkół, bo jest dopisek, właśnie tam typograficznie jest zaprojektowane nazwy szkół, ale on może też funkcjonować jako coś zupełnie innego w Ostrołęce. I też słyszałam na przykład, że Ostrołęka też nie ma swojego znaku, więc jakby prezydent się na to zgodził, to można by było też zaadoptować to jako znak dla Ostrołęki, więc tutaj w ogóle drzwi nie są pozamykane, wszystko jest otwarte, naprawdę ten znak jest na tyle uniwersalny, że można go wykorzystać wszędzie. On po prostu to jest znak promocyjny dla Ostrołęki.
A masz już pomysł na pracę magisterską? Czy to nadal będzie to szkolnictwo, czy coś w ogóle zupełnie innego?
Na chwilę obecną nie wiem. Może być tak, że właśnie rozbuduję ten system o te znaki dla szkół, ale też właśnie może być zupełnie coś innego, bo naprawdę ja czerpię inspirację z rzeczy, które zdarzają się przypadkiem, że coś tam zobaczę i pomyślę, o, to będzie mój pomysł na pracę. Więc na chwilę obecną nie jestem w stanie tego powiedzieć, ale być może właśnie jak będzie taka potrzeba, to moim projektem może być rozbudowanie tego systemu, który już istnieje.
To jeszcze ostatnie pytanie. Masz jakąś ulubioną technikę albo na przykład, no nie wiem, kredki, farby, coś, co najbardziej Ci sprawia przyjemność i czy są to na przykład projekty takie typowo na zlecenie, czy takie odjechane, że po prostu możesz się artystycznie na nich wyżyć? Ktoś Ci mówi, zrób nam na przykład logo, a Ty wtedy masz pełne pole do popisu i robisz to, co Ci przyjdzie do głowy i namalujesz.
Mhm. No, szczerze powiedziawszy, to jeszcze tam żadnych takich zleceń jako takich nie miałam, jeśli chodzi o grafikę projektową. Zawsze, zawsze robiłam tak pod siebie, że ja na przykład bardzo lubię temat uczuć i emocji i zawsze jak tam robiłam bardziej takie artystyczne rzeczy niezwiązane z projektowaniem, takim właśnie, gdzie tam są określone zasady, że tam raczej nie można sobie tak polecieć, No to zawsze robiłam tak pod siebie, że po prostu pokazywałam swoje emocje, że ja też na przykład mam problem z takim jakby określeniem siebie, co ja do końca chcę i strasznie nie potrafię się zdecydować nigdy, co konkretnie bym chciała wybrać i uznałam, że trochę obejdę ten temat, żeby się nie męczyć, to obejdę ten temat i przedstawię właśnie to, z czym ja się męczę. I że to pomogło mi jakoś właśnie wyjść z tego takiego dołka, że nie mam pomysłu, że nie mogę się zdecydować, co pokazać i że tak właśnie przykombinowałam <laughs> trochę i pokazałam zamiast tego, co ja bym chciała pokazać, co właśnie nie wiem, co chcę przedstawić, bo tam po prostu tych pomysłów mam tyle, że nie mogę się zdecydować, to uznałam, że pokażę właśnie to, że nie mogę się zdecydować.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i życzę Ci, żeby wszystkie Twoje plany i te stricte graficzne, i te takie typowo prywatne, i jakieś wyjazdowe, wakacyjne, żeby wszystko się spełniło i mam nadzieję, że po obronie magisterki, jak zobaczymy Twój kolejny projekt, to spotkamy się tutaj na tej kanapie i opowiesz nam jeszcze raz, tylko już o nowym projekcie.
Mhm. Mhm, też mam taką nadzieję.
Dziękujemy.
Dziękuję.